Jezus Maria, ostatnio liczyłem. Trochę ich było. dziesięć na pewno. dziesięć, nie, czternaście chyba było. czternaście w sumie, albo i piętnaście nawet. Twoja żona lubi pszenicę. <laughs> Właśnie, a co ona, koń? <laughs> A, dobra, zagramy sobie M dwieście czterdzieści B. B, B jak Barbara. Będziemy e, rozstawiać bipodzika i będziemy zgarniać ludzi. O, w mordę. Mam nadzieję, że się zmieszczę. Aż na mnie trąbił, widzieliście? To cham. Się nie trąbi na kolegów tutaj. Dobra, idziemy na D. Bo tam bankowo na D to tam od razu będzie ekipa, bo oni z D na B będą szli. Więc może rozstawienie naszego bipodzika nie będzie takie głupie. O wow, tu już bym wyrwał małe co nieco. Dobra. Dobra. To lecimy. Rozstawimy się, bo tutaj... O, już, już, już. Już się zaczyna. Chodź. Jeszcze ktoś tu chętny? Ha, pewnie, że chętny. No, uważaj, bo wyrwiesz. Chłopie, uważaj, bo wyrwiesz. Dobra, wystarczy tego dobrego. Okej, okej, dobra. Trochę może za dużo tutaj dzidziuję. Nie powiem, że nie. Wejdźmy na górę. Osłaniajmy chłopaków. Kurde, nie wiem, czemu mi nie chce rozstawić bipoda. O właśnie. Dobra, jeden poszedł. Gdzie jest reszta ekipy? Tam jest jakiś. Będziemy grać właśnie w ten sposób. Będziemy osłaniać chłopaków po prostu. Tym razem obiektyw w troszkę innej formie. Inny celownik by mi się przydał, tak prawdę mówiąc. Dobra, teraz możemy iść. Idziemy przejąć ten cel. Nieważne, co by się działo. Trzymaj. Dobra. O Jezus Maria! O kurde, blade! <laughs> Widziałem kolesia, jak lecił, leciał ten R P G.
Czy byłem kiedyś w Afryce? Nie, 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 nie byłem. Wow, zawalił się budynek. Ale szybko wyrwałem, ja pierdzielę. Trochę kiepski, kiepskie miejsce na, na spawn. Ale może ktoś mnie podniesie? Może. To ja wam tu dupska osłaniam, a wy tak mnie traktujecie. Dobra, nieważne. Nie, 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 nie chcę, nie chcę zginąć. Jestem za młody. O Jezus Maria. Co tam napiżdża? A, bo tam napiżdża, kurczę, czołg. No co wy tam, chłopaki, robicie? Zwariowaliście? O, ho, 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 to musiało boleć. Tutaj, o, następny jedzie. Trzymajcie. Dobra, skoro wystrzelił, to możemy spróbować uciec. I pomożemy im zlikwidować tego miśka. O, wycofuje się. Dobrze. Bum, czakalaka. <laughs> Oh yeah. Lecimy na punkt A. Mm. Oznacza snajpera lują. Ktoś tu pisze, że oznaczam snajpera, czy... O, wow. Wow, trochę tu chłopak chyba jest. Okej, troszkę się może jednak wycofam. To nie było zbyt mądre. O, o, o. Ten celownik mnie denerwuje, szczerze mówiąc, powiem wam. Jakiś taki dość, dość irytujący jest. O Jezus Maria, ktoś tu do mnie z boku strzela. Nie, to nie jest dobry pomysł. Eee, o, granat. Mhm. To nie, to nie, to już nawet nie był granat. Eee, wiem, jak naprawić konia w B F jeden. Trochę trzeba mieć wiadro z wodą i mu podać, ale koń nie może być zgrzany, bo się zatrzyma <laughs> silnik. <laughs> Nie może biegać. Przede wszystkim koń nie może biegać, słuchajcie. Jaki jest ranny. O, wow. Goni mi kolega. Cześć, kolego! Poczekajmy tu. Dzięki. Sisini. Jak to mówią, sisini.
Dobra, no co? Idziemy? To że można spróbować. To nie, to nie jest dobry pomysł, żeby tu się kłaść akurat. <laughs> Możemy tu przejmować, tak prawdę mówiąc.
Do wszystkich, cel Delta został zneutralizowany.
No to jednak ktoś jest. O Jezu, piękny rzut granatem. Ja like a real pro, jak to mówią. Rzut, w, rzut we framugę. Kurde, to ktoś jest. I pół budynku nie ma. Dobra, lecimy. Lecimy we... O! O, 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 tam czołg jest. Idźcie tam, tam jest czołg. O, wow, ale wyrwałem. O, o. Nie wiem, czy ja dostałem, ale chyba snajper jakiś mnie trafił, bo to jest a, aż mało prawdopodobne, żeby aż takie obrażenia, chyba że czołg jakiś. Serio? Ale rwie.
Wygląda, że macie tam czołg na północ od waszych stanowisk.
O Jezu. Gdzie on jest? O Jezu, co ja robię? Zabiję mnie ten koleś, nie? Dobra, mam go.
Zneutralizowaliśmy właśnie cel Echo.
O Jezu, bary. Tam jeszcze snajper jest. Trafiłem mu w, w głowę, w głowę. <laughs> Dobra, przeładujmy. Zabił go. No, kolego. Dobra. Ale kurde, dwa procent ma. Zabij go, zabij, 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 zabij. Jest, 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 jest. Oh. No, to nie było fajne. O, ktoś do mnie strzela. O, fuck. Dobra, ej, z tyłu też. No dobra, mam przesrany. Eee, wstałem niedawno jeszcze, wiecie, głupawka poranna trzyma. Głupawka poranna cię trzyma. No, życie, życie. Będzie dziś zombie. Uuu, uuu, o, czego wy wymagacie ode mnie? Zombie?
Zauważyłem czołg przeciwnika. Zaraz na północ od was.
Dobra, na razie. O wow, ale tam ekipy naginęło. Dobra.
Nie wiem, czy tam jakiś koleś się nie schował. Dobra, idziemy. Idziemy, idziemy przejąć ten cel, bo tam chłopaki próbują, próbują, a nie mogą. I tak naprawdę przegrywamy zresztą cały czas. O, to jest koleś.
Uwaga, cel Echo zneutralizowany.
Okej. Okay. O, fuck. O.
Przejęliśmy kontrolę nad celem Echo. Zauważyłem czołg, ciężka technika na północ od was.
Nie wierzę w to, że koleś nie, nie ten. Eee, to nie było fajne. Ale tam niewiele miał, kurde, tych procentów. O właśnie, to jest ten koleś. To jest ten koleś. Dajesz go. A, zabili go. Robicie w mordę. To dzieje się, smażonko, smażonko tam jakieś widzę. Słyszę. Wjeżdżamy. Dobra. O, o, jakiś granacik tu spadł. No dobra. Dobra, to nasz robot. <laughs> Bo kurczę, już myślałem, że może jednak nie. Trzymajcie, chłopaki. Trzymajcie ammo. Kurde, przegrywamy i to dosyć mocno. dwieście punktów. Poprzedni mecz co prawda też był taki dosyć podobny. dwieście punktów było w plecy. No. Ale zjebałem to, nie? O. Dobrze, dobrze, ale pocisnęli chłopa. Cześć, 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 siemano. O, mordo jeża. Chyba może być, może być ciężko chyba. <laughs> Rozstawienie bipoda w takim miejscu nie jest zbyt dobre.
Mm, czekajcie, jeszcze sobie zmienię może ten celownik cholerny. On mi w ogóle nie pasuje. Wow, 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 wow. Ja myślałem, że ja w innym miejscu się odrodzę. Nie! Oh, you fuck. Niedobrze, niedobrze. Jest, mago, dobrze, dobrze. Jeszcze żyje chyba. Jeszcze. Schowaj się, chłopie, schowaj się. O Jezus Maria, mam przegwizdane. <laughs> Już nie wiedziałem, co robić. Boom. Mm, ten efekt nadaje się do filmów niskobudżetowych. Ale jaki tekst? No. Dobra, przejęliśmy to. O ty chamie. Tak jest. To mi się podoba. Oh yeah. I od razu inny celownik i od razu lepiej idzie. Tak jest. Tak powinno właśnie być. Tak powinno być. Zaciupał go? Zaciupał go. Przeładujmy, bo może być za chwilę gorąco. Już tam widziałem kolesia, który będzie przebiegał. Nie, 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 nie tym razem, kolego. Dobra, mam dziesięć procent, więc na, na, nie ma sensu się za mocno wychylać tutaj. Napisali w pociągu nie wychylać się. No dobra, ale oni mają... Dobrze. Dobra broń. Rzadko grałem tym N dwieście, zresztą widzicie, nie mam podblokowywane zbyt wiele rzeczy tutaj. Na tym N dwieście czterdzieści B.
我把 C 四抓好了。
O Jezus Maria. Cześć, kolego. <laughs> I pół budynku nie ma. Dobra. No, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze, panowie. Przeładowanie jest tylko cholernie długo. Dobra, nie natknijmy się na B, zaś tracimy. Kurde, czołg tam jedzie. I, i drugi czołg. A ja nie mam C cztery. O Jezus Maria, i znowu czołg. O, i strzela jeszcze do tego do mnie. Dobra. Cześć.
Za chwilę się pokapuję, gdzie jestem. O Jezus Maria. Dobra. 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 <laughs> Nie dobra. <laughs> Dobrze jest, dobrze jest. Niezłą rzeźnię zrobiliśmy. O, już niedługo, słuchajcie, live. Taki, mówię, to jest taki szybki popołudniowy live'ik, zrobiłem go specjalnie dla was. Eee... Nie, kurde, myślałem, że pójdzie taki, o, ale bym tam rzeź zrobił, o Jezus Maria, jakby mnie ktoś podniósł. Nie, jakby mnie ktoś podniósł na sto procent, to by było fajne. O, mo, o, tam by było pięknie, tam rzućcie, rzućcie tam coś, rzućcie tam jakiś granacik, coś, tam naprawdę będzie rzeźnia, nie? No nie mogę stąd wyjść, nie? Nie, tym razem, kolego. Dobra. Spróbujmy przejąć ten cel. O, jakiś snajper do nas wali. Tutaj. Mhm. Dobra, chyba to przeżyliśmy jakoś. Jeszcze. Ja, to jest koleś. Chyba nikt go nie widział. Nie wiem, czy to był ten, czy ktoś się na nim odradzał, ale to jakiś kolo był jeszcze chyba jeden. O, właśnie, to był chyba ten koleś. Nice, kurde. Nagle, nagle, nagle szale się odwróciły. Tam jakiś czołg chyba jedzie, nie jestem pewien, ale podejrzewam, że tam jakiś czołg będzie. Dobra, premia za dostrzeżenie. Szybkie przeładowanie, bo mam tylko dwadzieścia siedem punktów z pestek. Dobra, zróbmy tak. Pocisk w drodze. Znaczy się. A już, już kończę. Za chwilę kończę, słuchajcie, bo pamciu, pamciu będzie. Pyszności, tak zwane. Wow, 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 wow. Macie tam. E, a tu ściany. <laughs> Ja się schowałem za ścianą. A tu ściany nie ma. O, wow, Marcin, proszę. Proelo Cox, nie? O, chłopaki idą od tylca tak zwanego. O, okej.
Widzę wrogi czołg niedaleko od was na zachód.
O, tam czołg jest. To nie jest dobry moment, żeby tam się przechadzać do tego czołgu.
Zneutralizowaliśmy cel Bravo.
Ale też... Dobra, my się skupiliśmy tak naprawdę na tym, żeby tutaj... Dobra, odblokowaliśmy long barrel. Gdzie oni są?
Cel Charlie został utracony.
Dobra. <laughs> Nie tym razem, kolego. <laughs> Uuu, przewrócił się. Ty, możemy to przegrać tak w ogóle. <laughs> Nie chcę nic mówić, ale możemy to przegrać. Bo przejęli nam punkt B, punkt C już prawie, że przejęty. A, dobre. Idziemy, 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 idziemy. Ja się tu skupiłem na tym, żeby robić jakąś jatkę.
Do wszystkich straciliśmy
Ten Charlie, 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 tracimy go, tracimy go. Jest tutaj trochę osób. Nie, no teraz jak przegramy. Kurczę, naprawdę, to by była wielka szkoda. B, punkt B, punkt D. Dobra, oni mają tamte punkty, te takie, można by powiedzieć, że połączone. Sorki, że na razie tutaj nie zwracam uwagi na czat, ale jest naprawdę niezła jatka i to głupio by było stracić teraz jakiś taki punkt.
Cel Bravo zneutralizowany.
Mamy coś? Mamy. Możemy mu tam podsypać. O Jezus Maria. Dobra.
Do wszystkich drużyn jest
O, w mordę jeża, a tam jest jaka ekipa, nie? <laughs> Właśnie o tym mówię. czternaście procent. Marcin, jak grafika na prealfie wygląda? E, fajnie właśnie wyglądała, bo słuchajcie, tam, tam, tam nawet tak dosyć mocno przykuła uwagę jedna mapka, e, na której była widoczna trawa i ona, on, ta mapa wyglądała w ogóle rewelacyjnie, ona taka była, e, od razu było widać, że jest świetnie zbudowana, jakoś tak e, dobrze odwzorowana. No ten z, ze słupem biegniemy. No, biegnie, biegniemy ze słupem. <laughs> O wow, dobra. Nie było lekko, słuchajcie, nie było lekko, ale kurczę, całkiem... Dobra, wygraliśmy. Sweet. To była rzeźnia, to była rzeźnia.
Dobra, to dzięki wszystkim. Jak na razie, no mówię, to był tak, taki króciutki live'ik, ale cieszę się, że wpadło e, jednak troszkę osób, tak więc e, super. To do zobaczyska, ludziska. Pa, pa.